Z Ewangelii według świętego Jana. Działo się to około godziny dziesiątej. Szczęść Boże, kochani, witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie o tym, że to, co ważne w naszym życiu, to się naprawdę zapisuje głęboko w naszym sercu, do tego stopnia, że nawet jesteśmy w stanie zapamiętać godzinę. Zapraszam Was na ten odcinek. Kochani, witam Was w nowym roku i ta Ewangelia, którą dzisiaj słyszymy, ona troszeczkę nas od razu ustawia pod ten nowy rok, to znaczy właśnie szczególnie ten fragment, który wybrałem, to zdanie z Ewangelii według świętego Jana, ono pokazuje nam, że rzeczy ważne ciągle się dokonują wokół nas. Że tak naprawdę jeśli coś się wydarza takiego, co zmienia moje życie, co jest jakimś krokiem milowym, co jest jakimś przełomem, to, to człowiek wtedy o tym pamięta. Pamięta moment swojego nawrócenia, pamięta moment swojego doświadczenia Pana Boga, tak naprawdę tak głęboko w sercu i to zostaje z nim na całe lata. I to są takie rzeczy, które nie uciekają nam z głowy. Czy masz takie wydarzenia w swoim życiu? Pewnie tak. Pewnie, nie wiem, może data twojego chrztu, chociaż pewnie mało kto z nas pamięta ten moment. Może zdanie jakiegoś ważnego egzaminu, może kupno pierwszego samochodu, może data ślubu, może data narodzin twoich dzieci, może data też śmierci kogoś bliskiego. Ale czy masz w sobie taką pamięć tych wydarzeń, które w twoim życiu dokonał Bóg? Gdzie doświadczyłeś, doświadczyłaś takiej bardzo mocnej interwencji Pana Boga, Jego bliskości, Jego przyjścia. Jeśli nie, no to właśnie sobie popatrz, czy to rzeczywiście było dla ciebie ważne. Czy to determinowało twoje życie. Czy to zmieniało całkowicie to, jak żyjesz. A jeśli miałeś takie momenty, to pielęgnuj je w sobie. To podtrzymuj, tak jak święty Jan pamiętał tę godzinę, kiedy spotkał Jezusa i kiedy poszedł za Nim. Kochani, życzę wam właśnie tego, żebyście mieli jak najwięcej takich momentów w życiu, działania Pana Boga, Jego interwencji, takich, które będą przemieniały was i będą was coraz bardziej upodabniały do samego Pana Boga. Że będziemy odnawiać w sobie to podobieństwo i obraz Jego samego.
Życzę Wam, kochani, dobrego tygodnia i w ogóle dobrego całego nowego roku. Niech to będzie czas, kiedy będziemy właśnie bardzo mocno doświadczali Bożej obecności, Bożej bliskości, Bożego działania, Bożej mocy w tych wszystkich przestrzeniach, w których tego potrzebujemy do naszego zbawienia. Niech On działa. Błogosławię Wam z serca. Do zobaczenia i usłyszenia już wkrótce. Z Panem Bogiem.